Ustawiłem budzik, aby iść poćwiczyć, ale podczas spania, leżenia pali się od 40 do 90 kalorii na godzinę. Po co więc ćwiczyć? A tak serio, dziś odcinek o tym, w jaki sposób kierowca może spalać kalorie. Zapraszam. Cześć, witajcie. Po tym, mam nadzieję, troszkę śmiesznym wstępie znacie już temat dzisiejszego odcinka, a mianowicie porozmawiamy o tym, w jaki sposób kierowca może spalać kalorie, będąc w trasie. Bo bardzo często słyszymy od kierowców, że ja nie mam czasu na to, żeby ćwiczyć w trasie, nie mam czasu, żeby biegać, nie mam czasu na rower. Pamiętacie nawet mój pierwszy tydzień diety, w którym cały czas lało, padało. Naprawdę wtedy nie miałem wyjścia, nie mogłem nic takiego robić, ale są ćwiczenia, a nawet są podstawowe elementy dnia, przez które chudniemy, które jeżeli wprowadzimy do swojej diety, okaże się, że będą pozytywne tego rezultaty. Ale po kolei. W diecie najważniejsze jest to, aby przyjmować kalorii mniej, aniżeli spalamy. Moja dieta ułożona jest na 2100 kalorii. Oznacza to, że jeżeli w ciągu dnia nie wykonam ruchów, ćwiczeń, podstawowych nawet ruchów i zużyję mniej niż 2100 kalorii, wówczas moja waga nie spadnie, a wręcz przeciwnie, może nawet wzrosnąć. Powiem Wam taki przykład, że zanim poszedłem na dietę, to było parę lat temu, pierwszy raz kiedy poszedłem, moja pani dietetyk wyliczyła, że ja przyjmowałem dziennie między 4 a 6 tysięcy kalorii, a spalałem około 1600. Rozumiecie? 3000 kalorii więcej żarłem, aniżeli potrafiłem to spalić. Skutek? Tak jak widzicie na zdjęciu. Jeszcze dół, przepraszam, na filmiku, jeszcze dół jest wypukły, tak? Ale spokojnie, jestem na dobrej drodze. Wracając do tematu. Moja dieta ułożona jest na 2100 kalorii. I zadanie moje polega na tym, abym w ciągu dnia spalił więcej niż 2100 kalorii. Widzicie dzisiaj na filmie, bo film jest dzisiaj poświęcony sprzątaniu również, przede wszystkim sprzątaniu, gdyż w ten sposób chciałem pokazać kierowcom, że niekoniecznie trzeba spacerować wokół brudnego, śmierdzącego, bo tak to nazywamy kierowcy, brudnego, śmierdzącego parkingu. Również można poświęcić czas dwa razy w tygodniu, a na pewno raz w tygodniu, bo kierowcy pauzują w trasie. Możemy czas poświęcić na to, co teraz widzicie, a więc sprzątanie na przykład paki. Wy to oglądacie w bardzo przyspieszonym tempie, ale mi to zajęło 29 minut. Takie jest nagranie. Wy to oglądacie w kilkadziesiąt sekund i wiecie, co jest najciekawsze? Najciekawsze jest to, że wykonując tak proste sprawy, jak zamiatanie, schylanie się po jakieś rzeczy, które nam się walają na pace, spalamy między 250 a 350 kalorii na godzinę. Jeżeli ja to wykonywałem 30 minut, spaliłem między 150 a 180 kalorii. Ale dzisiejsze wszystkie filmiki, które oglądacie, w całości trwałyby ponad 3 godziny. Tyle czasu sprzątałem. No nie znaczy to, że miałem aż tak wielki syf, gdyż kierowcy, którzy dbają o sprzęt, zwłaszcza o to, jak wygląda środek, jak wygląda paka, nawet na zewnątrz, wiedzą dobrze, że 2-3 godziny, no to na takie pstryknięcie i tak czas leci, prawda? No nikt tego nie wykonuje tutaj jak na jakichś zawodach, na jakichś wyścigach. Sprzątamy, niekiedy odpoczywamy z 5-7 minut, siądziemy sobie. Samochód, kabina w środku, mimo że jest mała, posiada zakamarki, które no też należy wyczyścić. Często, gęsto lodówkę należy odmrozić, wyczyścić ją, użyć jakiejś chemii, różnego rodzaju schowki. Po kilku dobrych miesiącach same wyczyszczenie foteli to jest godzina, plastiki. No naprawdę, uwierzcie mi, ludzie, którzy nie są w branży, bądź ci, którzy no niekoniecznie tam kładą nacisk większy na czystość w aucie, nie zrozumieją, że czyści się auto 2-3 godziny. Natomiast ja Wam mówię, że tak jest. I teraz jeżeli przed chwilą powiedziałem, że sprzątanie to jest 300 kalorii, a sprzątamy 2-3 godziny, to już mamy między 600 a 900 kalorii, wykonując tak proste czynności. Rozumiecie? Czyli nie biegamy, nie skaczemy, nie jeździmy rowerem, wykonujemy czynności tylko koło auta. Powiem Wam szczerze, że kierowca przez cały dzień jazdy, on powiedzmy 8-9 godzin, spala między 1200 a 1600 kalorii. Wow, prawda? Niektórzy nie dowierzają. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że organem w naszym ciele, który potrzebuje najwięcej kalorii, jak myślicie, co jest? Ci, którzy odpowiedzieli, że mózg, mieli rację. To mózg potrzebuje najwięcej kalorii. I kierowca, który przemierza autostrady, patrzy lewo, prawo, do tyłu, do przodu, często gęsto hamuje, zatrzymuje, dodaje gaz, wykonuje manewry, wyprzedzania, omijania, cały czas jest skoncentrowany, cały czas jest skupiony.
Możecie powiedzieć, no to jeżeli kierowca spala 1500 kalorii podczas jazdy, jeżeli nawet podczas zwykłych czynności typu, no nie wiem, obejście dwa razy parkingu dookoła kilku pajacyków, tak? Dlaczego kierowcy są tak grubi? Odpowiedź jest prosta, ponieważ przyjmują kalorii więcej, aniżeli ich organizm potrzebuje. Jeżeli moja dieta dziś jest ułożona na 2100 kalorii, to moim zadaniem jest spalić minimum 2101 kalorii, żebym ja mógł wejść na drugi dzień na wagę i zobaczyć, że schudłem 1 setną grama. No tu oczywiście to powiedziałem w żartach, prawda? Natomiast staram się i kontroluję to za pomocą zegarka, który zakładam rano po przebudzeniu i wieczorem on pokazuje oczywiście mniej więcej. Również wartości, o których ja Wam wspominam, są wartości mniej więcej, ale spalam około 3200 kalorii, czyli 1000 kalorii więcej, aniżeli podaję. Dietetyk kiedyś wyliczyła mi, że przyjmowałem 4 do 6 tysięcy kalorii dziennie. A zapotrzebowanie moje wynosiło tam chyba coś 1800, 2000, tak? No czyli tak jak mam teraz tę dietę 2100. Rozumiecie to? Żreć 4000 kalorii więcej. Nie dziwię się zatem, dlaczego wyglądam tak, a nie inaczej. Każdy kierowca ma z tym problem. Trzeba kontrolować kalorie. Ile razy spotkaliście się z takim widokiem, bądź sami to robiliście, że zatrzymujecie się po całym dniu, wiecie, że za godzinę idziecie spać, garnek, woda, 4 kiełbasy śląskie, do tego 3 bułki, 3 piwa. Lekko licząc mamy już ponad 1000 kalorii przyjętych. Lekko. Oczywiście są to niezdrowe kalorie, bo należy rozróżnić, co to jest 300 kalorii pochodzących z warzyw, a co to jest 300 kalorii pochodzących na przykład z wieprzowiny. Wiecie, jak ja biegałem na przykład wokół parkingu, to kierowcy grubi robili mi zdjęcia, filmiki, uśmiechali się, pewnie wysyłali to na jakieś swoje grupy firmowe i haha, hi, hi. Rekordowo, jak kiedyś biegałem, to chyba było 48 minut wokół parkingu, to koło kierowcy znalazłem 5 petów. Kierowca, który sobie po prostu siedział. Jak biegłem pierwszy raz, to tak mi się wydaje, że nie było nic, ale okej, powiedzmy, że leżał jeden pet. Potem patrzę nagle drugi, trzeci, czwarty, 5 petów, 45 minut. No więc wyobraźcie sobie, że taki kierowca spalił 5 papierosów w ciągu godziny, wyżłopał 3 browary, a jeden browar to jest 250 kalorii. Często się zdarza, że wypijamy 4-5 piw, tak? 1250 kalorii. Zdarzało mi się również, że wypijałem 10 piw, jak przyjeżdżałem do domu. 2,5 tysiąca kalorii. I nawet jako ciekawostkę Wam powiem, że mój lekarz powiedział, że na samym piwie człowiek by przeżył nawet 2-3 miesiące. Ponieważ tam są oprócz wody, no woda nie ma kalorii żadnej, tak? Piwo jakieś tam posiada. Oczywiście byłoby to skrajne wykończenie organizmu, ale 2500 kalorii przyjęte, witaminy również w jakimś piwie są, no tylko że to podaję Wam jako ciekawostkę, <laughs> prawda? Prawda? Natomiast, no tak jak powiedziałem, 4 piwa, 1000 kalorii.
A gdzie jeszcze do tego warzywa, jakieś mięso, ryż, białka, podanie węglowodanów? No, jakbyśmy nie rozmawiali, sprowadzamy temat do tego, że należy podawać kalorii mniej, aniżeli jemy. Dla przykładu powiem Wam tylko, że nawet takie sprzątanie kabiny. Sprzątanie to jest, tak jak powiedziałem, 250-350 kalorii na godzinę. Nawet robienie obiadu to jest 100 kalorii na godzinę. Rozumiecie? Bo coś trzeba podnieść, przytrzymać, zamieszać. Każdy ruch to jest spalanie kalorii. To jest tak, jak lejemy benzynę do samochodu. Pojedziemy z 3 metry, ale przecież zużyliśmy, tak? Ktoś powie tam jakieś gramowe części, ale zużyliśmy. Idźmy dalej. Mycie podłóg w domu nieraz 200 kalorii na godzinę. No 150 metrów kwadratowych dom, odkurzyć, umyć podłogi, 200-300 kalorii. Umsknęło już tam, prawda? Mycie okien, nawet w samochodzie, 150 kalorii na godzinę. Umycie 3 szyb w samochodzie ciężarowym, z zewnątrz, wewnątrz, to jest takie dobre 15-20 minut, tak? No bo dokładne umycie. No to jeżeli ja powiedziałem, że 150 kalorii jest na godzinę, a my myjemy 1/3 tej godziny, spalamy 60 kalorii. Mycie auta, no tu akurat tego nie robimy, ale myjemy na przykład swoje auta osobowe. 250-300 kalorii na godzinę. Umyć dwa samochody na przykład dobrze. Cały czas chodzi o to, żeby wykonywać ruch. No, wiecie co? Wchodzenie po schodach. Nieraz kierowca mówi, nie mam gdzie ćwiczyć. Nie macie schodów? W domach jednorodzinnych, na klatkach schodowych są schody. 900 kalorii na godzinę. Godzina wchodzenia po schodach. 900 kalorii. Kończę odcinek, bo zapewne znowu jest długi. Mam nadzieję, że interesujący. Dziś chciałem właśnie powiedzieć o prostych czynnościach, które kierowca może wykonywać. Wiecie co? Ja na chwilę odsłonię firankę. No tak, na filmie, którym widzicie, jak myję szyby, stoi Scania z czarną naczepą. Nie wiem, jaki tam jest kierowca w środku. Czy szczupły, czy gruby. Na pewno jest kierowca, bo od czasu do czasu przepala samochód. Minie za chwilę 20, już chyba minęło, tak, minęło 20 godzin, jak ja stoję na tym parkingu, ja go nie widziałem, tego kierowcy. Nie wychodzi, nie spaceruje. Jeżeli jest tam ktoś otyły, no to ma to na własne życzenie, tak? Ja nie osądzam, bo nie wiem, kto tam siedzi. Natomiast kierowcy zrozumieją, co chcę teraz powiedzieć i jak on sika, ja go nie widziałem. Przez kilka godzin naprawdę siedziałem w samochodzie, Z otwartymi firankami, sprzątałem, chodziłem wokół auta, muzykę puszczałem, rowerkiem sobie trochę jeździłem wokół paki, piesek biegał, kierowcy nie widać. Więc jeżeli tam siedzi osoba otyła, no to na własne życzenie, prawda? Gdyż przez to, załóżmy, że on sobie leży, że spala, nie wiem, 70 kalorii na godzinę, to przez 10 godzin spali 700 kalorii. Ale przyjmie obiad, coś sobie zje, ciasteczko, czekoladki. Ja zrobię kiedyś osobny odcinek na ten temat i wyjaśnię Wam, pokażę Wam kaloryczność prostych rzeczy, po które sobie sięgamy codziennie, jemy. No to taka przekąska, tak? Przekąska na przykład czekoladowa, która może mieć 700 kalorii i wagę około 150 gram. 150 gram, 700 kalorii. Cukry do tego tam są, straszne sprawy. Zrobię kiedyś osobny odcinek. Nie przedłużając, bo <laughs> wiem, że miały być te odcinki krótsze, no nie potrafię, tak? Zawsze jest tyle do powiedzenia w tym temacie, tyle rzeczy chciałbym Wam powiedzieć, przekazać. Podsumowując, musimy spalać więcej, aniżeli tych kalorii przyjmujemy. I to jest podsumowanie dzisiejszego odcinka. Następny odcinek będzie nagrany z Zakopanego, gdyż dzisiaj jest niedziela, jak Wam nagrywam, a w piątek jadę już na obóz. Myślę, że mogę zdradzić teraz, jaki to jest obóz. W dwóch słowach powiem, jest to obóz karate. W tym roku mija 30 lat, kiedy pierwszy raz zacząłem trenować karate. W 92 albo 93 roku. Muszę zapytać się mojego nauczyciela, bo zawsze o tym zapominam. Zacząłem trenować karate. Wracam do tego, to będzie mój drugi obóz po dłuższej przerwie, no, spowodowanej różnymi rzeczami. Myślę, że kiedyś też osobny odcinek zrobię na ten temat. Uwierzcie mi, pomysłów na odcinki mam bardzo dużo, a nawet dzięki Wam przychodzą mi kolejne pomysły. Na przykład mój kolega Robert mówi do mnie tak: co ty robisz odcinki o tym, jak chudniesz? Powiedziałem mu tak: słuchaj, to zrób odcinek o tym, jak przytyłeś. I haha, hi, hi, ale wiecie co? No tak, to jest kolejny pomysł na odcinek. Przecież ja nie ważyłem całe życie tyle. Zrobię też osobny odcinek, który będzie troszkę przestrogą dla kierowców, dlaczego wyglądam tak, a nie inaczej, więc pomysłów na odcinki mam bardzo dużo. Następny, tak jak powiedziałem, i będzie z obozu karate w Zakopanem. Będzie to 50. już obóz. Przez 25 lat mój sensei Waldemar Dąbrowski, notabene najwyższy stopień w Polsce, 8. dan w karate Shotokan, przepotęga karate. 50. obóz organizuje, mój, nie wiem, który to będzie, a policzę kiedyś, to wam powiem. Natomiast Na obozie będzie mocno, będzie grubo, będzie mocno. Mam zamiar zrzucić około 7 kg w tydzień czasu. Wiecie dlaczego? Właśnie dlatego, co było dzisiaj przez ten odcinek cały czas mówione. A mianowicie będę przyjmował 2100 kalorii, ale na obozie policzę to, ale wydaje mi się, że ponad 4000 kalorii to na pewno będę tracił. I chodzi o to, żeby również nie być na obozie głodnym. To wszystko będzie w podsumowaniu obozu, odcinku, który zrobię za kilka tygodni. Na dzień dzisiejszy to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak było, to dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie dalej, zwłaszcza kierowcom. Piszcie, hejtujcie, wspierajcie i mam nadzieję, że ja Was wspieram. Dziękuję za odcinek. Do zobaczenia. Cześć!